Cześć. W pierwszym materiale opowiedziałem, jak tworzą się sople w okapie i że niekoniecznie warto je mieć na swoim dachu. To teraz zróbmy, tu uwaga, bardzo fachowy termin padnie, analizę przypadku. Pokażę dach, który obserwowałem zimą. Kilka razy uwieczniłem sytuację i tym sposobem mam pewien obraz. Nie odkryjemy tu Ameryki, ale może poukładamy nieco rozrzucone puzzle. Oto ten dach. Na początku zimy sytuacja była taka, że mieliśmy pierwsze opady śniegu z temperaturami dobowymi powiedzmy około zera. Na dachu widać miejsca, w których śnieg szybko się wytopił. To duży obszar wokół lewego komina i przy obu lewych oknach połaciowych. Spory fragment połaci widać także na prawym końcu kalenicy. Śnieg wytapia się także nad drugim od prawej oknem dachowym. Ten dach pokryty jest blachodachówką z posypką, a to pokrycie ma taką cechę, że śnieg utrzymuje się na dachu. Nie ma więc argumentu, że śnieg zsunął się z odsłoniętych fragmentów połaci dachu. Przypuszczać należy, że są tam jakieś wady w ociepleniu. Jakiś czas potem dosypało śniegu i zrobiło się nieprzyjemnie. Zaraz po opadach dach wyglądał tak. Cały pokryty jest warstwą śniegu, ale pokazują się miejsca z wytopieniami. Po prawej stronie lewego komina i na prawym końcu kalenicy. Ale jak się dobrze przyjrzeć, to wokół lewego komina śnieg przyjmuje kształt pokrycia dachowego. Tak jakby była tutaj cieńsza jego warstwa. Ośmielę się nieśmiało wyciągnąć wniosek, że w tych miejscach, które są wytopione, mamy jakiś większy kłopot z ociepleniem. Popatrzmy, co było dalej. Dwie doby później nieco się rozpogodziło i sytuację widać lepiej. Po prawej stronie lewego komina i na prawym końcu kalenicy wytopienia są już spore. Ale dodatkowo w obu tych miejscach widać, że śnieg w okolicy przybiera kształt pokrycia dachowego. Jest go tutaj mniej. Czy wytopienia będą się powiększać? Jeśli tak, byłoby to potwierdzenie obserwacji z początku zimy. Dwie czy trzy kolejne doby minęły i dach wygląda teraz tak. Wytopienia przy lewym kominie i na prawym końcu kalenicy powiększyły się. Ale pojawiły się teraz wytopienia nad oknami dachowymi. Nad drugim od lewej wyraźne. A co z soplami? Miały być sople.
Parę dni później dach wygląda tak. Padał śnieg i wiało sakramencko. Dach zasypany i zawiany. Zwróćmy uwagę na trzy rzeczy. Po pierwsze, ciągle jesteśmy w stanie wskazać miejsca wytopienia śniegu, które pokrywają się oczywiście z wcześniejszymi obserwacjami. Po drugie, widać dość charakterystyczne kształty zasp nawianego na dachu śniegu. Wiało z prawej do lewej. No i po trzecie, są w okapie nasze upragnione sople. Największe oblodzenie okapu jest pod lewym kominem, tam, gdzie wytopienia były najwyraźniejsze. Odnośnie tego dachu to tyle. Ale mam jeszcze jeden przykład budynku z oblodzonymi rynnami, bardzo ładnie obrazujący zjawisko. Zwróćmy tutaj uwagę na rozkład sopli wiszących w okapie. Na środku są obfite, a na końcach zmniejszają się i w końcu zanikają. Mostki termiczne nie są odcięte jak nożem. Spadek temperatury wokół termicznej dziury jest stopniowy, tak jak pokazują to te sople. A teraz popatrzmy na taki dach. Na tym dachu zaniedbanie przyjmuje już większy wymiar. Zniszczenie rynny nie jest świeże. Tutaj sytuacja powtarzała się przez wiele zim. Rynna do wymiany, okap do naprawy. A co by było, gdyby w budynku nie było grzane, gdyby w nim było po prostu zimno, gdyby całe poddasze i dach był zimny? Taką sytuację mamy w budynkach zostawionych na zimę w stanie surowym, przykrytym dachem. Oto przykład. Jeśli dach jest wychłodzony, ma jednolitą, ujemną temperaturę, to śnieg na dachu utrzymuje się na całej jego połaci. Nie ma mostków termicznych i nie ma sopli w okapie. Oczywiście należy na ten obraz nałożyć miejsca na dachu, w których ze śniegiem swoje zrobi wiatr i słońce. No i to by było na tyle w tym materiale. Wnioski nasuwają się same. Podstawową przyczyną oblodzenia okapów i dolnych fragmentów połaci są wady ocieplenia dachu. Może wystąpić pewien dodatkowy czynnik wzmacniający ten efekt, ale o nim opowiem innym razem. Podstawowa sprawa to jednak błędy i usterki w ociepleniu. Mostki termiczne należy traktować dość poważnie. To nie tylko utrata ciepła i co za tym idzie większy wydatek na paliwo, takie czy inne. Zwracam jeszcze uwagę, że w miejscu mostka termicznego mamy ogromną szansę na ciekawe zjawisko fizyczne, jakim jest punkt rosy. A to z kolei skutkuje pojawieniem się w tym miejscu wody i powolnej, aczkolwiek skutecznej degradacji i ocieplenia, i konstrukcji. A w sprzyjających warunkach najfajniejsza z tego wszystkiego może być pleśń, zarodniki i alergie. Gdzieś tu są moje kosze na śmieci.
O, tu są śmieci. Oj, była zima, była.